Serwus, z tej strony Masny Chłopiec. Dzisiaj gramy w grę Kto szybciej klika, ten wygrywa. Tak, takie są właśnie tutaj zasady. Chodzi tutaj o to, że zasuwamy tak szybko, jak tylko możemy i klikamy tak szybko, jak tylko możemy. Czyli nie spodziewajcie się, o patrzcie, jak mnie teraz typ nawala, nie? I trzeba jeszcze zepsuć łóżko. No, gościu jest bardzo potężny, jest świnią, jest technoblade. No, on już nie żyje, ale no... Więc nie powinien żyć. Nie wiem, czemu nadal żyje. Dobra. Muszę się skupić na szybkim klikaniu, bo to naprawdę... O! Ale dziwna sprawa, tak szybko mi nie zepsuła teraz, no. Trochę słaby jestem. O! No jak on to robi? Czemu on mnie dosięga, jak nie dosięgam? Do dupy z taką grą. Spadaj, świnio. O, zabiłem typa. O. Ale i tak już przegrałem. Spadaj. Nice. No jak to? Ale mnie wziął. Stuknął. No nie no. Aj, dupa. Tak to jest, no. Niebieski. Obym na niego nie natrafił jeszcze raz, bo nie chce mi się z nim bić. Dobra. O, poczekam, bo no. Jestem bardzo miły. Ale gościu chyba tak no coś ma. Coś mu się ładuje. Jezus Maria, szybciej dostawiaj te klocki, ja nie mogę. O kur... Spadaj na bambus. Ha. No. No jak ja spadłem, no. Ale gówno. Nie da się, do dupy ta gra jest, nie? O, boom. Dobra, teraz wygrywam, widzowie. Czemu on był szybszy? Jakim prawem?
Zium. O, minął mnie. Czerwony! Nie no, to już jest naprawdę jakiś śmieszny żart. Do dupy z tą grą. Ja nie mogę, mam wolne palce. Haha. No chodź, chodź, chodź. Kurde, jestem lekko poddenerwowany. Do dupy. Ale będę to grał, póki nie wygram z jakimś typiarzem, nie? Bo tak, bo nie dam się... No, no. Nie wiem, czy ten kilof ma jakikolwiek sens. No, stawię te klocki. O, o, o. Ja wygrałem, tak jest. Ale czemu to jest? Myślałem, że to jest do... Coś mi nieskończenie wiele rund wzięło się. Nie wiem, kto to tak zaznaczył. Ale dobra, będę się z nim bił. Wygram z nim, zobaczycie. O. Uff. Dobra, jeszcze tylko jeden. Patrzcie go, porobię na IQ, nie? Tylko przez tę jego głupią ściankę. Jak on to... No widzowie, jeżeli tutaj jest jakiś cheater, nie? To to jest ten typ. Jak można tak szybko klocki stawiać? Albo trzeba mieć jakieś szybkie palce. Albo ja nie wiem. Haha. O. Dobra, pięknie. No widzowie. W ogóle jestem bardzo zadowolony z postępów tego kanału, bo no już się zaczyna coś powoli. 9 widzów, 10 widzów, no naprawdę. Powoli zaczynam być porządnym youtuberem. Brawa się należą. O, wygrywam, wygrywam, haha. Ale wstyd, że on ze mną przegrywa.
Taki wstyd, że ja cię chwycę. Boom. Pięknie. No nie, sam spadłem. Ale lipa. Boom, boom. Nie wiem, czy tu... Kiedy to się skończy, bo jak to jest nieskończoność. Ho, ho, ho. Patrzcie na mój spryt. Big brain. No, czyli tutaj też się trochę liczy mózg. Nie tylko umiejętność klikania. Ale w ogóle super seria. Takich, no, wygranych. No nie. Coś mu się ewidentnie zepsuło. No nie. Nie widziałem, gdzie go odepchnęło. O, ale tu jest czas. A nie, on leci do góry. No co za typ, nie? On tam próbuje wskoczyć. O. 7, 8, 4, no. O kurde, ale by mi się udało. Jakby mi się udało, to naprawdę. Jakiś maestro ze mnie.
Maestro Kimpembe, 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 Kimpembe.
Hi, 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 ha. Patrzcie na to. O kurde. <laughs> Ale głupia sprawa. Boom. O, coś stoi. O, wygrałem.
Nice.
Zespół niebieski wygrał. No patrzcie, jakie statystyki, no. Tylko jedna przegrana. Zagrałbym jeszcze jeden mecz, ale to tak... O, 3 okrążenia teraz. Czekamy na jakiegoś super gracza. O, tak. O, spadł. O, i wyszedł. O, i wygrałem. No widzowie, 3 rundy wygrane. To już chyba kończymy. Super odcinek, bardzo długi. Dziękuję bardzo. Subskrypcja obowiązkowa. Do widzenia.